Gdy jest tobie smutno i bardzo ci źle, weź czekoladę i nażryj się. Pięć ciekawostek o czekoladzie. W dzisiejszym odcinku. Zabójcza rozkosz. Słodka wycieczka. Co ma wspólnego czekolada z mikrofalą? Jedz na zdrowie. Czekologia. Czekolada, choć słodka i nieszkodliwa dla człowieka, jest wręcz trująca dla wielu zwierząt. Konie, psy, koty i papugi nie są w stanie metabolizować zawartego w czekoladzie alkaloidu, teobrominy. Spożycie przez naszego pupila czekolady może powodować u niego drgawki, zawał serca, krwotok wewnętrzny, a w skrajnym przypadku nawet śmierć. Jeśli jesteś w zachodnich Niemczech i masz po drodze do Kolonii, to koniecznie odwiedź Muzeum Czekolady. Cała trasa wycieczki przedstawia historię czekolady od Majów i Azteków aż do dziś. Można przyjrzeć się z bliska, jak kiedyś wyrabiało się tę masę kakaową i spróbować przeróżnych smaków, od creme brûlée przez chili aż do wasabi. Muzeum to znajduje się na liście dziesięciu najpopularniejszych muzeum w Niemczech. Co ma wspólnego czekolada i mikrofala? Otóż bardzo dużo. Podczas drugiej wojny światowej prowadzone były badania nad wykrywaczem radarów wroga. W czasie testów jednego z urządzeń uczony Percy Spencer poczuł ciepło w kieszeni, w której miał tabliczkę czekolady. A kiedy ją wyciągnął, ta okazała się całkowicie rozpuszczona. Naukowiec pełen entuzjazmu powtórzył testy z popcornem i jajkiem. Pewnie trochę się zdziwił, gdy jajko pod wpływem mikrofal wybuchło mu prosto w twarz. Można przez to powiedzieć, że czekolada w dużym stopniu przyczyniła się do wynalezienia mikrofalówki. Czekolada bardzo korzystnie wpływa na nasz organizm, oczywiście z umiarem. Aha, i żeby ostudzić wasz zapał, mowa jest o czekoladzie gorzkiej. Im więcej czekolada zawiera kakao, tym lepiej. Jedna do trzech kostek gorzkiej czekolady dziennie wpływa pozytywnie na nadciśnienie, kaszel, brak energii, słabą pamięć i problemy z koncentracją. Oprócz tego zmniejsza o jedną trzecią ryzyko zawału serca. Głównym składnikiem odpowiedzialnym za tak wiele dobrego jest alkaloid teobromina, czyli ten sam, który na niektóre zwierzęta działa zabójczo. Czekologia to dziedzina nauki, z której dowiemy się, jaki ma związek smak czekolady z ludzką osobowością. Murray Langham to nowozelandzki psychoterapeuta, który jest specjalistą od czekologii. Mówi, że żeby poznać czyjąś czekoladową osobowość, wystarczy poczęstować go pudełkiem czekoladek, a pierwsza wybrana czekoladka odzwierciedla dominującą cechę jego charakteru. Jaka jest twoja ulubiona? Biała, mleczna, gorzka, czarna, a może lubisz je wszystkie? Sprawdź pod filmem, jaka jest twoja czekoladowa osobowość.
To już wszystkie słodkie ciekawostki na dziś. Odwiedź naszego fanpage'a na Facebooku, żeby być zawsze na bieżąco z kanałem pięć ciekawostek o. I jak zawsze, dzięki za obejrzenie.